pierwszego grudnia Chorzów i drugi test mecz w ramach dzisiejszych Football Trials właśnie na Śląsku. Pierwszy mecz obfitował w bramki, w ciekawe akcje, w dobre, e, jakościowe e, przede wszystkim akcje. E, no i zobaczymy, jak będzie to wyglądało w drugim meczu, w którym wystąpią zawodnicy urodzeni w latach dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy. Składy Zieloni, Dworak w bramce numer dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt pięć to Kłosowski, szesnaście Kostoń, dwa Chrzanowski, pięćdziesiąt jeden Czerwiński, czterdzieści dziewięć Rogalski, osiem Witkowski, trzydzieści jeden Rozmus, dwadzieścia jeden Pluciński, Łącki numer dziewięć i Michalski numer siedem to zawodnicy ofensywni. Na ławce zostają dziewięćdziesiąt siedem Psuj, Maziarka dwadzieścia i Żelezny pięćdziesiąt trzy i czerwoni. Skład drużyny czerwonej numer jeden w bramce Bil trzydzieści jeden Wolak, dwadzieścia siedem Michalczyk, trzydzieści dwa Macedoński, pięćdziesiąt Tandereszczak, osiem Mazurek, czterdzieści jeden Wątorczyk, osiem Buchtiar, dwadzieścia trzy Leśniak i z przodu Woźny oraz Brzoza. Na ławce zostają Sandera numer dziesięć, no i Dworak, który jest bramkarzem, więc będzie w rotacji w trakcie tych trzech tercji, które przed nami. Wszystko już gotowe, aby rozpocząć to spotkanie. Sędzia zaraz da sygnał do rozpoczęcia tego meczu. Pierwszy mecz bardzo ciekawy. Sporo w ogóle bramek pada w ramach projektu, w meczach w ramach projektu Football Trials, a więc na początku tego spotkania piąta minuta gry, ależ ciekawie leci ta piłka. A mogło tu nawet dojść do trafienia bezpośredniego z rzutu rożnego, ale też czujny był w bramce Dworak, nie dał się zaskoczyć. Wydaje się, że lepiej weszli w mecz zawodnicy czerwonych. Ładna klepka, zagranie bez przyjęcia, uderzenie z dość sporej odległości Tandereszczaka, a to było dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa metry, no i taki świdrujący pocisk wypuszczony spod prawej nogi, ale dobra interwencja bramkarza. Szybkie przejęcie w środkowej strefie i nadarza się okazja do kontrataku dla zielonych. Nieźle Pluciński tutaj nie zagotował się, spokojnie rozgrywają rozsądnie ten atak zawodnicy zielonych, no ale tutaj Plucińskiemu zabrakło precyzji. Myślę, że płaski strzał w długi róg to było najlepsze rozwiązanie. A ten strzał, taka wersja siłowa, niestety rozpoczyna grę od bramki. Też cały ten, cała ta otoczka każdego kolejnego test meczu naprawdę imponująca, ale może o tym za chwilę, bo już teraz akcja w polu karnym. Wpadł w szesnastkę Buchtiar, chciał jeszcze gdzieś tam poszukać partnera, który wbiegał chyba na dalszy słupek takim mięciutkim dośrodkowaniem, ale gdzieś piłka prześlizgnęła się. Pomiary masy ciała, tkanek, też testy czysto piłkarskich umiejętności, ale teraz świetna okazja dla zielonych. No to była sytuacja stuprocentowa.
W jakiej znalazł się zawodnik w zielonej koszulce, to był numer pięćdziesiąt jeden, a więc Czerwiński, no ale też trzeba zaznaczyć, że Bill naprawdę dobrych sytuacji do zdobycia gola. No wciąż dwudziesta czwarta minuta i bramek w drugim meczu test meczu Football Trials nie mamy, teraz uderzenie. No i dobra interwencja kolejna w tym meczu Dworaka, no świetne ma warunki fizyczne ten bramkarz. Wyciągnął się jak długi, no i to uderzenie odbił też bardzo dobrze do boku. Tam nie było możliwości dobicia tego strzału. Bramkarz, który na co dzień jest zawodnikiem Znicza Pruszków, Matthew Dworak. No i też mówiłem o tych warunkach fizycznych, metr dziewięćdziesiąt dwa wzrostu, a więc naprawdę no potężnie zbudowany zawodnik urodzony w roku dwa tysiące trzecim. Teraz uderzenie, ależ potężna bomba. No i spójrzmy, jak to wszystko się szybko rozpoczęło. Tandereszczak uruchomił partnera, no i tylko słupek uratował w tej sytuacji Psuja. A byłby bezradny. Zobaczmy, zabiera się tutaj z piłką grający z numerem dziewiętnastym Brzoza. Dotychczas był nieco niewidoczny. Jest okazja na lewej stronie, no ale kapitalna interwencja w defensywie jednego. Wciąż nie mamy bramek, ale jest jeszcze naprawdę sporo czasu. To dopiero trzydziesta ósma minuta. No teraz bardzo dobrze popracowali w pressingu na połowie rywala czerwoni. Może to jest jakiś sposób na zaskoczenie rywala. Kapitalna piłka, no i mamy jeden do zera. Leśniak zdobywa gola. trzydziesta ósma minuta, no mówiłem o tym, że brakuje bramek. A tutaj jak na zawołanie to trafienie, no i też przepiękne trafienie przepięknej urody. Mocno wbita piłka, tak w punkt lecąca. No i tutaj dopadł Leśniak do futbolówki bardzo pewnie, bardzo mocno, tutaj bez szans, absolutnie był bramka. Jak zareagują na tą utratę gola zawodnicy zielonych? Na pewno broni nie złożą. Jest już tutaj okazja, bardzo szybki zawodnik zielonych. Wbiega, sytuacja sam na sam. No jakżeż tego nie trafił. Zawodnik z numerem pięćdziesiątym pierwszym, a więc znów aktywny Czerwiński. No, wszystko zrobił dobrze, oprócz tego wykończenia tutaj musi trafić w takiej sytuacji. Skiksował po prostu. Teraz w środkowej strefie boiska sporo walki. No i ostatecznie górą zieloni. Jest tutaj duża odległość przed bramką. Ja myślałem, że nie będzie kusił się na uderzenie tutaj Łącki, ale jednak Uderzył, no i naprawdę niewiele zabrakło, aby tutaj zwrócić uwagę na poziom tego meczu, no, który naprawdę jest bardzo wysoki. Sporo zawodników wykazuje tutaj umiejętności indywidualne, ależ kapitalne trafienie Tandereszczaka, no tak jakby chciał tutaj potwierdzić moje słowa. No przede wszystkim właśnie ten zawodnik w drużynie czerwonych wybijał się od dłuższego czasu, no i proszę zobaczyć, złamał akcję do środka, popatrzył i kapitalnym rogalem w boczną siatkę w zasadzie Tandereszczak zdobywa drugiego gola dla drużyny czerwonej, no ale naprawdę to trafienie jest po prostu prześliczne. Dwubramkowe prowadzenie, no i lekko rozbici są zieloni, a czerwoni wyprowadzają kolejny atak. Tandereszczak uderza, obrona golkipera. No teraz dobrze spisał się Psuj w bramce, ale po raz kolejny kapitalne uderzenie, prostym podbiciem, no i nie wiem, gdzieś tam w okolice słupka. Powoli ściemnia się nad Stadionem Śląskim w Chorzowie, ale tutaj oczywiście mamy świetne oświetlenie. Zobaczmy uderzenie, tym razem z narożnika pola karnego autorstwa Michalskiego. Dobrze się obrócił, znalazł sobie troszeczkę miejsca. No i ten strzał niezły, ale też dobra interwencja. Druga tercja tego meczu. W drugiej tercji mamy jeszcze nieco ponad osiem minut grania. No i zobaczmy, kolejna akcja czerwonych. Naprawdę bardzo duża dynamika tych ataków. Uderzenie grającego z numerem dziesiątym Sandery, który w pierwszej tercji siedział na ławce. No i też niewiele zabrakło, myślę jakieś pół metra. Teraz na lewą stronę. Zobaczmy. Tam jest chyba Michalski, z tego co dobrze widzę. Dogranie nie najlepsze. Poradzili sobie z tym wszystkim czerwoni, ale tylko na chwilę. Znów zieloni przy piłce, niezłe dogranie. Zobaczmy, co z tej akcji wyjdzie. Uderzenie, no już widziałem, powiem szczerze, tą piłkę w siatce, ale też dobrze. Przytomnie tutaj Pluciński zostawił piłkę partnerowi, no i Rogalski starał się zaskoczyć Dworaka, który w tej tercji stoi między słupkami. Tam jeszcze, jeśli nie chcą przegrać tego spotkania, zawodnicy zielonych. A teraz kolejna okazja, wpada w pole karne. Wpadają w zasadzie zawodnicy czerwonych, uderzenie, no i proszę, trzy do zera mamy dla drużyny czerwonej. Kolejne uderzenie z dystansu, no świetnie są dysponowani, jeśli chodzi o ten element. W dniu dzisiejszym zawodnicy czerwonych, no i któż by inny, jak nie chyba M V P tego spotkania na ten moment, Tandereszczak. No i zawodnik Wrocław Akademii, a więc właśnie Tandereszczak na pewno do któregoś z notesów tra- trafił. Ale zobaczmy, jest kolejna okazja, cztery do zera, rozbici już w tym momencie na kawałki. Zieloni Brzoza zdobywa swoją bramkę, też przytomnie się zachował. Tutaj świetnie też dograł mu tą piłkę Wątorczyk, taką mięciutką.
Wrzuteczką w pole karne, no i świetnie to zrobił. Zawodnik drużyny czerwonej nie spanikował znów takim mocnym strzałem. Powiem szczerze, że ten zespół czerwonych naprawdę jest chyba jednym z najmocniejszych, jakie widziałem w ramach projektu Football Trials. Naprawdę bardzo dużo e, mocnych fizycznie, ale też kapitalnych technicznie zawodników. No teraz kolejne uderzenie, tym razem grającego z numerem szóstym Buchtiara, ale też dobra interwencja, trzeba przyznać. Idą jak po swoje, po kolejne gole zawodnicy czerwonych, uderzenie z szesnastki, no jak to nie wpadło. Już też myślałem, że ta piłka załopocze w siatce. Brzoza uderzył lewą nogą, gdzieś piłka się odbiła tam od wewnątrz. Ten wynik mógł być zdecydowanie wyższy. A tutaj jeszcze mamy dziesięć minut grania w Chorzowie. Tandereszczak, kolejne uderzenie Tandereszczak, no to jest nieprawdopodobne, co wyczynia ten chłopak. No uderzenie z dystansu to ma kapitalne, naprawdę. Tutaj nie zastanawia się długo, przyjęcie, poprawienie piłki do strzału i ta prawa noga to naprawdę jest no po prostu wyrzutnia pocisków. Kapitalne uderzenie, pięć do zera, osiemdziesiąta pierwsza minuta. Nie mają już zbyt wielkiej ochoty do gry Zieloni, no i zapewne sędzia, tak też się dzieje, zakończy to spotkanie pięć do zera, czerwoni wygrywają z zielonymi, absolutne show Tendereszczaka, trzy gole tego zawodnika, swoje bramki dokładają też Leśniak i Brzoza. No i naprawdę świetny mecz, zaraz wracamy do Chorzowa.